Kandydat na kolejną kadencję na fotel burmistrza miasta i gminy Kępno, Piotr Psikus, gościem Radia Sud. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry wszystkim radiosłuchaczom.
Czas na podsumowanie kampanii wyborczej, ale na początek chciałem zapytać jednak o tematy, o to, jakie pojawiały się pomysły, być może które będą zrealizowane na podstawie rozmów, które prowadził Pan w trakcie swojej kampanii z mieszkańcami na licznych spotkaniach.
Kampania jeszcze trwa, bo jeszcze spotkanie ostatnie przede mną zostało, ale te spotkania, które odbyłem w każdej miejscowości na terenie gminy Kępno oraz, oraz w, w spółdzielni mieszkaniowej w Kępnie, dotyczyły problemów różnorakich, ale jedne dominowały problemy, to na, na terenie wiejskim to głównie dominują problemy związane z budową dróg, koniecznością powstania kolejnych ciągów komunikacyjnych i to takich dużych, znacznych, ale takich też odcinków sto do dwieście metrów na osiedlach domów jednorodzinnych, bo przecież gmina Kępno intensywnie się rozwija i powstają cały czas nowe osiedla i my jako samorząd nie jesteśmy w stanie sprostać wszystkim tym problemom na czas, więc problemy dróg, doprowadzenia infrastruktury komunalnej to, to jest problem dominujący, plus oświetlenie tych, tych ulic, ale także modernizacja tego wszystkiego, co istnieje na terenach wiejskich, czyli zarówno sal wiejskiej, jak i doposażenia jednostek ochotniczych straży pożarnych. Tu mamy jeszcze przed sobą zakup samochodu dla O S P Świba i te tematy zdominowały, ale tak z tych spotkań na terenie wiejskim narodził się taki pomysł budowy bardzo dużej zadania inwestycyjnego, które na pewno będziemy musieli dzielić na etapy. To będzie główne zadanie, jeżeli chodzi o gminę Kępno, a mianowicie budowa drogi gminnej z Rzetni do Przybyszowa, do Szklarki Mielęckiej i ze Szklarki do granicy z gminą Bralin, a mam w przyszłości również, mam nadzieję, że również przez gminę Bralin aż do samego, aż do samego Bralina. To jest taki długi ciąg komunikacyjny, który w sposób zdecydowany by ułatwił komunikację dla znacznej części mieszkańców naszego miasta i naszej gminy i tych miejscowości, którzy w tym momencie nie musieliby korzystać z dojazdu drogą coraz bardziej zatłoczoną, czyli, czyli jedenastką. Ale też tematy związane z miejscami w przedszkolach, miejscami w żłobkach i poprawą infrastruktury technicznej, poprawą warunków, warunków życia. Mam tutaj wielką satysfakcję, że niektóre programy już realizujemy, bo umowa żłobki, no trzydzieści dwa miejsca w żłobku już powstaną od września bieżącego roku. Pierwszy etap poprawy warunków funkcjonowania w mieście, czyli bulwaru Samica, jest przecież już realizowany. Baza sportowa nam się poprawia, podpisaliśmy umowy dla, na nowe boisko w Olszowie, otwarliśmy piękny obiekt w Mijomicach. Przy szkole podstawowej są w planach budowa kolejnych boisk sportowych i również w, w Kępnie oświetlenie boisk w Świbie, w Krążkowach, w Kępnie, budowa przecież szatni sportowej dla, dla klubu sportowego Polonia Marcinki Kępno. Ta inwestycja za chwilę ruszy, bo mamy ją zabezpieczenie finansowe. Ważne jest w tym wszystkim to, że, że ta obiekt szatniowy dla klubu sportowego był konsultowany na każdym etapie z zawodnikami. To oni dosłownie wybierali nawet kolor ławek, jakie mają być w tym obiekcie zamontowane.
Panie burmistrzu, sporo mówimy o inwestycjach, o pozyskiwanych środkach zewnętrznych na nie. Gdyby miał pan osobiście wybrać w tej kadencji inwestycję, która zawodowo sprawiła pani, panu największą satysfakcję, co to by było?
Ci pracownicy urzędu, którzy, prezesi spółek, którzy mnie znają dobrze, to wiedzą, że ja się cieszę do otwarcia inwestycji, ale tak naprawdę już myślę, jak jakieś duże zadanie jest zakończone, ale już tak naprawdę myślę o kolejnych nowych wezwaniach. Trudno odpowiedzieć, żeby jedno zadanie wymienić. To były różnorakie zadania, bo choćby w zakresie spółki Wodociągi Kępińskie to były inwestycje na poziomie blisko stu milionów złotych, z tego dwadzieścia siedem milionów pozyskanych w formie dotacji zewnętrznej, ale na pewno tutaj nie, nie sposób nie wymienić budowy kanalizacji sanitarnej w, w Szklarce Mieleńskiej, w Borku Mieleńskim. Nie sposób nie wymienić inwestycji podobnej do, do, w Krążkowach, aż w Mijomicach, Ostrówcu, Kierznie i, i w Mikorzynie. To te inwestycje na przykład takie komunalne, których nie widzimy gołym okiem. To jest modernizacja oświetlenia ulicznego, to jest wymiana w ostatnim czasie czterystu lamp na lampy, na lampy LEDowe na terenie gminy Kępno. W zakresie budownictwa komunalnego rozpoczęcie w końcu budowy mieszkań przy ulicy Towarowej, długo, długo oczekiwanego bloku mieszkalnego. Ale początek tej kadencji był bardzo przecież istotny i ważny, bo to otwarcie naszej kępińskiej pływalni, która to było w tej kadencji, tak mało już to pamięta, że ale pływalnia jesienią roku ubiegłego miała pięć lat, przyjęła bardzo dużo klientów, z czego się należy cieszyć i że, że była to inwestycja bardzo dużo oczekiwana.
Tak, to było w tej kadencji otwarcie.
Mam nadzieję, że w tej kadencji będziemy również otwierać basen zewnętrzny, który będzie takim dopełnieniem inwestycji sportowych tam, reali-, tam realizowanych, ale ten, i tych inwestycji dużo, przed nami, które żeśmy udało nam się zrealizować, które realizujemy i, i które zostały zrealizowane, bo jak pan, pan, pan mówił pan o podsumowaniu kadencji, no ostatnie, ostatnie dwa tygodnie pokazują, że chyba strzałem w dziesiątkę była modernizacja, rewitalizacja parków kępińskich, Parku Starościańskiego i, i Parku Miejskiego Dużego, bo przecież masę osób się prze-, przewija przez ten park, korzysta z tego parku i bardzo dobrze, po to one, po one, po to one powstały. Mamy bibliotekę zrobioną, mamy te dwa parki, no finałem będzie synagoga. Liczyłem, że uda się to zrealizować w-, przed jeszcze zakończeniem kadencji, ale nie jestem człowiekiem takim, który przedkłada to, żeby inwestycję zakończyć, jak ona do końca jeszcze nie spełnia wszystkich kryteriów. Mamy odbiory porobione, ale mamy szereg uwag zgłoszonych i te uwagi muszą być zrealizowane i wtedy uruchomimy synagogę, która na pewno będziemy z niej dumni, bo już dzisiaj to widać, szczególnie zachęcam mieszkańców ziemi kępińskiej do wieczornych spacerów, jeszcze na razie póki co w otoczenie, w otoczenie synagogi.
Panie burmistrzu, ja już o to pytałem kiedyś, ale to byliśmy w zasadzie Na początku kampanii wyborczej, a teraz już na finiszu, za chwilę cisza wyborcza. Jakby pan ją podsumował, tę kampanię wyborczą? Jest pan doświadczonym samorządowcem.
Powiem tak, że każda kampania rządzi się innymi prawami. Każda. Nie ma powtarzalności w, w kampaniach samorządowych, pewnie tak i w każdej innej kampanii. Przypomnijmy sobie Kępno, czy ziemię Kępno, czy gminę Kępno pięć lat, pięć i pół roku temu, przed, gdy poprzednia kadencja, poprzednia kampania, przepraszam, trwała. Nie było tak kolorowo. Nie było tylu banerów, plakatów, billboardów, co, co w tej kampanii. Ale to jest charakterystyczny objaw dla całej Polski, bo jak jeździłem niedawno, wyoglądałem inne miejsca, które pięć lat i pół roku temu nie miały w ogóle billboardów czy banerów, też są. Także to jest taki pierwsza rzecz, co się rzuca w oczy, że teraz wszyscy kandydaci, billboardy, banery, plakaty wszędzie.
Wizerunkowo.
Wizerunkowa kampania, dokładnie tak. Duża i duża jest kampania prowadzona w, w social mediach różnego rodzaju, w ulotki w mniejszym stopniu, w mniejszym zakresie, ale też funkcjonuje. No i niestety taka negatywna strona kampanii, jaka jest w tym roku realizowana, również co ja odczuwam jako kandydat na kolejną kadencję burmistrza, to jest taki, taki złośliwy czy wręcz chamski hejt niektórych kandydatów do rady, do Rady Powiatu Kępińskiego, czy, czy, czy też taki pełen złośliwości, niedomówień, pomówień, czy choćby idąc do radia dostałem informację o, zapis- o zamazywaniu moich banerów wyborczych, coś, co się rzadko, nie, nie powinno tego, to, to mieć miejsca. Powinniśmy trzymać wszyscy jakiś poziom i trzymać się jakiś, jakiś zasad. Generalnie uważam, że ilość komitetów jest bardzo duża. Wydawało się na początku, jeszcze na początku miesiąca lutego, jak rozmawiałem z kolegami samorządowcami, to twierdzili, łe, tam u mnie Piotr, to u mnie to tam dwa komitety, a ja mówię, no u mnie chyba będą trzy czy cztery komitety, ale to góra. Jak spotkałem się z nimi cztery tygodnie temu, to okazało się, że u tego, który mówił, że są dwa komitety, jest osiem, u tego, który mówił, że będą trzy, jest dziewięć, a w Kępnie też jest przecież komitetów do, do powiatu osiem, do gminy pięć zarejestrowanych. Nie wszędzie są pełne listy, ale ilość komitetów jest, jest bardzo znaczna i każdy z, z komitetów, również mój, prześciga się w tym, żeby przyciągnąć wyborców do, do swoich, do swoich racji i do swoich, do swoich, do swoich pomysłów na kolejne pięć lat. Ja starałem się i moi i kandydaci Porozumienia Samorządowego prowadzić kampanię merytoryczną. Nie, mówiłem krytycznie też o niektórych postępowaniu przez ostatnie pięć lat w samorządzie, czy powiatowym, czy też gminnym, ale nikogo nie obraziłem, nie skłamałem, ale reagowałem na, na kłamstwo pod moim adresem. W sposób zdecydowany mogli się mieszkańcy miasta i gminy Kępno o tym przekonać dwukrotnie.
Raz w formie wyroku, a raz w formie zawartej ugody. Było tego więcej, ale w pewnym momencie stwierdziłem, że nie będę, nie będę dawał materiałów do, do, do kolejnych rozpraw sądowych, bo nie o to chodzi. Jestem człowiekiem już od, uodpornionym. Starałem się chronić tylko i staram się chronić najbliższych przed tym złośliwościami, przed tym hejtem, przed tym anonimowymi różnymi informacjami, które do moich najbliższych docierały i pobudowa- powodowały nerwowe, nerwową atmosferę w rodzinnym, w rodzinnym domu. Uważam, że kampania, kończąca się już kampania generalnie przebiegała z jednej strony merytorycznie, ale tą merytoryką wykazywało się mój komitet, Porozumienie Samorządowe. Natomiast cieszę się z tego, że niektórzy kontrkandydaci innych komitetów twierdzili, że to, co robimy, robimy bardzo dobrze. Robili sobie zdjęcia na tle inwestycji zrealizowanych przez samorząd pod moim kierownictwem. To też daje powód do satysfakcji, że to, co robiłem, daje, jest dobre, jest, jest przekonujące, jest rzeczą, która, która, która była potrzebna i oczekiwana. Mam nadzieję, liczę na to, że my, mieszkańcy ziemi miasta i gminy Kępno dadzą mnie i memu komitetowi następną kredyt zaufania i będziemy mogli kontynuować te zadania, które chcemy jeszcze zrealizować.
To ja jeszcze dopytam. To dlaczego mają zagłosować kolejny raz na pana?
Bo to, co robimy, zrobimy cały czas z myślą o mieszkańcach miasta i gminy Kępno. Ja nie jestem członkiem żadnej partii politycznej, mimo że mi przypinano łatkę do różnego rodzaju partii. Raz przez tydzień w tej, w tej kadencji zdarzało mi się być w partii, ale bardzo szybko się zreflektowałem. Moją partią, cały czas to podkreślam, jest miasto i gmina Kępno i mieszkańcy tej ziemi. Dla tutaj pracuję, tutaj żyję, tu, tu pewnie umrę i tu chcę funkcjonować dla dobra ziemi kępińskiej, dla dobra mieszkańców i, i nadal miasto i gminę Kępno intensywnie rozwijać, promować, żeby była tym dla wielu z nas, którzy tutaj mieszkamy, żyjemy, tym wymarzonym miejscem do życia, żeby przyciągała osoby z zewnątrz. Na jednym pytał Pan w pierwszym pytaniu, na, jak przebiegały spotkania. No mam tą satysfakcję, że i nawet na, na ostatnim spotkaniu w spółdzielni mieszkaniowej, czy na kilku innych spotkaniach, no mieszkańcy z satysfakcją twierdzili, że miasto i gmina się bardzo zmienia i bardzo się rozwija za ich życia. Że jak przyjeżdżają do nich znajomi, to nie, nie potrafią poznać miasta, czy nie potrafią poznać ziemi kępińskiej, poszczególnych miejscowości gmin. Tak, i tak się zmienia na plus, na dobre. To jest wielki, wielki powód do satysfakcji. Ja mam nie tylko plany, nie tylko pomysły, ale już te pomysły, te plany zaczynam wdrażać w życie. Tak już mówiłem podczas debaty, podczas pierwszego swojego wywiadu, że złożyliśmy już wnioski o środki zewnętrzne z różnego rodzaju programów. Nie dalej niż wczoraj dyskutowaliśmy na temat trzech nowych wniosków, które chcemy złożyć do Ministerstwa Sportu, bo zostały uruchomione programy sportowe.
Chcemy wrócić do tematu obiektu wielofunkcyjnego, bo też minister sportu uruchomił kolejny ten program i chcemy wrócić do tego, do, do tego, do tego projektu, gdyż możemy pozyskać środki zewnętrzne finansowe. Ci, co mnie znają, to wiedzą, że staram się przede wszystkim realizować inwestycje te, które możemy zrealizować maksymalnie pozyskując środki zewnętrzne. Bo te drobniejsze zadania będziemy musieć zawsze wykonywać ze środków, ze środków własnych. Mamy pomysł, mamy wiedzę, mamy kompetentnych pracowników i kompetentnych radnych, którzy w ramach porozumienia samorządowego chcą realizować i rozwijać ziemię kępińską, a ja chciałbym razem z nimi to prowadzić nadal jako burmistrz miasta i gminy Kępno.
Dziękuję bardzo. Piotr Psikus, burmistrz miasta i gminy Kępno, kandydat na kolejną kadencję, gościem Radia Sud.
Dziękuję panu, dziękuję wszystkim radiosłuchaczom.